Witam Was, kochani, zapraszam Was na kolejny film z serii kartek świątecznych, bożonarodzeniowych. Tym razem będą to kartki z motywem choinek. Mam nadzieję, że zainspiruję Was do wykonania takich oto kartek. No i co? Zabieramy się do pracy. Pierwszym pomysłem będzie taka kartka z holograficznymi tasiemkami. Na początek potrzebna nam biała kartka z bloku technicznego, na której wyznaczam prostokąt, który będzie taką podstawą tej całej kartki. Ja wybrałam wielkość 10 na 14 cm i tak przygotowany prostokąt wycinam równiutko wzdłuż wyznaczonych ołówkiem i linijką linii. Na wycięty prostokąt przyklejam jedna pod drugą samoprzylepne kolorowe tasiemki. Takie tasiemki możecie kupić w sklepach z produktami kreatywnymi, w Pepco, w Action czy chociażby w Empiku. Ja moje kupiłam bodajże w Action, ale już dokładnie nie pamiętam. No i tak jak widzicie, nie przyklejam ich na całej wysokości kartki. Od góry i od dołu zostawiam około 2 cm niezaklejone. A teraz, kiedy już wszystkie są przyklejone, zawijam je pod spód kartki, żeby nie trzeba było docinać tych kawałków. Następnie całość będę przyklejać na czerwoną kartkę z bloku technicznego przy pomocy taśmy dwustronnej. Przyklejam tę moją kartkę z tasiemkami w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru z kolorowymi tasiemkami wystawała odrobina czerwonego, tak około pół centymetra, może troszeczkę mniej. Jeśli oglądacie moje filmy, to dobrze wiecie, że ja takie akcenty kolorystyczne uwielbiam i nie może ich zabraknąć w żadnej mojej kartce. Czas teraz na taki brązowy papier eko dopasowany do jednej z tasiemek. Wyznaczam wysokość tej kartki, jej kształt jakby, żeby wiedzieć, jak duży kawałek, jak wysoki kawałek jest mi potrzebny. No i kiedy już wyznaczyłam sobie tę wysokość, tę wielkość, wycinam ten właśnie wyznaczony kawałek. Przykładam, pasuje na wysokość, ma on szerokość więcej niż pół kartki. No i wyrysowuję sobie na nim kształt, a w zasadzie kontur choinki. Ta choinka będzie w środku pusta, ma to być kontur, a nie taka wypełniona cała brązowa choinka, więc też teraz dorysowuję sobie te wewnętrzne linie konturu. No i niepotrzebne wnętrze i zewnętrze, poza tym właśnie centymetrowym konturem, odcinam.
Ewentualne ślady ołówka wymazuję po prostu gumką do mazania. I tak przygotowany kształt będę przyklejać przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej do tej właśnie kartki. Taśma dwustronna piankowa nie dość, że bardzo dobrze trzyma, to jeszcze właśnie tworzy ten efekt trójwymiarowości, takiego odstawania od podstawy kartki elementu, który nią przykleimy. Bardzo lubię jej używać, żeby właśnie dodać takiej trójwymiarowości moim kartkom. Dokładnie przyklejam do krawędzi tę moją choineczkę. No i nasza kartka już jest prawie gotowa. Postanowiłam dodać jeszcze napis świąteczny. Na początek wyznaczam go ołówkiem, a kiedy już wiem, że zmieści mi się tam, gdzie go sobie wymarzyłam, poprawiam czarnym pisakiem cały ten napis, a następnie niepotrzebne ślady ołówka wymazuję po prostu gumką do mazania. Tak prezentuje się gotowa kartka, a my przechodzimy do kolejnego pomysłu. Tym razem wybrałam tutaj taką holograficzną, czerwoną kartkę. Tym razem do stworzenia tej kartki wybrałam taki holograficzny czerwony papier, na którego odwrocie wyznaczam prostokąt. Mój prostokąt ma szerokość 8 cm, wysokość będzie to 12 cm i dzielę sobie go na równe części wzdłuż, żeby były dwa wysokie prostokąty, które rozdzielam na cztery równe małe poziome prostokąciki. Następnie wyznaczam sobie ramiona tej mojej choineczki. No wiadomo, im niżej, tym coraz szerzej, u góry czubek choinki, więc też nieduża rozpiętość tych ramion jest. Po drugiej stronie staram się stworzyć odbicie lustrzane, żeby te moje ramiona po prawej kończyły się w tym samym miejscu, co po lewej stronie. I tak przygotowaną choinkę będę wycinać.
Dokładnie, równiutko wzdłuż konturów, które wcześniej wyznaczyłam ołówkiem. Niepotrzebne kawałki tego papieru na razie odrzucam, a teraz przy pomocy linijki tworzę takie przypadkowe skośne linie na tej mojej wyciętej choince, żebym mogła właśnie podzielić ją na takie nierówne kawałki. Docinam sobie ten pierwszy kawałek, skracam jeszcze tę linię o jakieś 2 mm i docinam kolejny. I tak każdą tę linię, którą wyznaczyłam przed chwilą ołówkiem, wycinam, żeby mieć takie małe odstępy między tymi kawałkami choinki. No i ja sobie tu już zaczęłam układać w kształt choinki z powrotem, ale tym razem z tymi przerwami. I taką choineczkę będę przyklejać do białej kartki z bloku technicznego, z której właśnie wyznaczam bazowy prostokąt. Będzie to prostokąt o wielkości 15 na 10 cm. Wycinam go równiutko, no i przyklejam na początku do tej samej kartki z bloku holograficznego w kolorze czerwonym przy pomocy taśmy dwustronnej. Jak zawsze w taki sposób, żeby z każdej strony tego białego papieru wystawała odrobina czerwonego. Nie wiem, co mi w tej kartce nie spasowało, ale skróciłam ją o pół centymetra. Aha, wiem, bo miałam taki kawałek, który chciałam wykorzystać i potrzebowałam troszkę zmniejszyć tę kartkę, żeby ona się tutaj na tej czerwonej zmieściła. Rozplanowuję moją choineczkę, żeby wiedzieć mniej więcej, w którym miejscu sobie tutaj to wszystko poprzyklejać, bo kiedy już przykleimy, to nie ma odwrotu, ciężko później tę taśmę dwustronną odkleić. A kiedy już choinka jest rozplanowana, przyklejam ją przy pomocy taśmy dwustronnej piankowej. Już w poprzednim pomyśle tłumaczyłam Wam, że ta taśma fajnie sprawdza się do stworzenia takiego elementu wystającego, takiego trójwymiarowego, warstwowego efektu. No i dlatego też tutaj ją używam, żeby nie było tak płasko, a właśnie, żeby coś tutaj się warstwowo podziało.
Choinkę mamy przyklejoną, dlatego czas jeszcze zająć się tłem, bo stwierdziłam, że takie białe, zwykłe tło jest dość puste, dlatego postanowiłam stworzyć tutaj małe groszki imitujące padający śnieg. Wybrałam tutaj kolor czarny oraz kolor taki srebrny, metaliczny. Kiedyś kupiłam ten pisak, już nawet nie pamiętam gdzie, ale bardzo go polubiłam, bo tak fajnie się mieni. Tak prezentuje się gotowa kartka, a my przechodzimy do ostatniego na dzisiaj pomysłu. Będzie nam potrzebny blok do scrapbookingu i biały blok, z którego właśnie teraz wycinam prostokąt bazowy tej kartki. Będzie to prostokąt o wysokości 14 cm, szerokość troszkę więcej, tym razem będzie to 12 cm. I tak przygotowany prostokąt równiutko sobie docinam i przyklejam na wzorzystej kartce z bloku do scrapbookingu. Przyklejam go taśmą dwustronną, tak samo jak w przypadku dwóch poprzednich pomysłów, żeby z każdej strony wystawała odrobina tego kolorowego papieru. Nie mogłam się zdecydować, jak dużo tego papieru tutaj po bokach wypuścić, ale w końcu doszłam do porozumienia z samą sobą i jest to troszkę więcej niż w przypadku dwóch poprzednich pomysłów. Wycinam równiutko i czas teraz na wybranie kilku kolorów kartek, na których będę wyznaczać kontur choinki. Wyznaczam sobie środek, rozdzielam ten mój prostokąt na pół i dzielę go jeszcze na kilka poziomych prostokątów. Nie muszą one być tej samej wysokości, ja to tutaj robię tak na oko. I wyrysowuję ramiona mojej choinki. Ta choinka będzie choinką bazową, którą później będę odrysowywać na innych kolorach kartek, no bo choinek jest tutaj aż 4. Jedna choineczka jest gotowa. Wymazuję niepotrzebne ślady ołówka gumką do mazania. I teraz odrysowuję sobie ją na papierze z bloku do scrapbookingu, którego użyłam do tła tej całej kartki. Skróciłam ją tutaj o jeden poziom, jak widzicie. I tak przygotowaną trzypoziomową choinkę wycinam.
Dwie choineczki już mamy, teraz jeszcze dwie, które postanowiłam wykonać z takiego pudrowo-różowego, można powiedzieć, papieru. Tutaj będzie dwupoziomowa choinka, więc skróciłam o jeszcze jedną wysokość, a ostatnia będzie już czteropoziomowa. Trzypoziomowa brązowa jest cztero. Wycinam sobie te moje dwie pozostałe choinki. No i zaraz przyjdzie czas na rozplanowanie ich już na kartce. Rozplanowuję mniej więcej, gdzie chciałabym, żeby te moje choinki były ułożone na kartce. No, kilka opcji tutaj brałam pod uwagę, ale finalnie stwierdziłam, że będą one ułożone w taki sposób. Przyklejam je taśmą dwustronną piankową do tej mojej kartki, żeby stworzyć taki efekt trójwymiarowości, tak jak już Wam to wspomniałam w wcześniejszych kartkach. Te choinki specjalnie wystają poza kontur tego białego papieru. Finalnie odrzuciłam tę jedną małą choinkę i postanowiłam zrobić ją w czwartym kolorze, takim chłodniejszym, brązowym, bo ten pudrowy róż zachodzący na drugi pudrowy róż niekoniecznie mi się tutaj w całość wpasowywał, ale finalnie i tak są cztery choinki, czyli tak jak pierwotnie zakładałam, że będzie. Tutaj te dwa kawałki taśmy dwustronnej piankowej składam w jeden, żeby mieć jeszcze większy efekt odstawania, taki grubszy kawałek. No i przyklejam tę ostatnią choineczkę. Ale no nie może tutaj być tak pusto, więc u góry nad nimi postanowiłam stworzyć napis. Na początek jak zawsze ołówkiem, żeby mieć pewność, że wszystko wyjdzie tam, gdzie powinno wyjść. A kiedy już wyjdzie, no to poprawiam całość pisakiem, a niepotrzebne ślady ołówka wymazuję gumką do mazania. Postanowiłam dodać jeszcze moje ukochane groszki na tle. No i tak prezentuje się gotowa kartka. Dziękuję Wam bardzo, że obejrzeliście ze mną ten film, ale jeśli te pomysły to jeszcze nie to, czego szukacie, to zajrzyjcie na mój kanał, bo znajdziecie tam wiele filmów z innymi propozycjami na takie kartki okolicznościowe, na kartki bożonarodzeniowe i na różne inne okazje. Do usłyszenia w kolejnym filmie. Pa!